King Abdullah Sport City Stadium, czyli no ten stadion na ten mecz, na który wszyscy czekali kibice, chyba hit pierwszej kolejki, czyli Niemcy, Portugalia, mecz, który zatacza koło wielkimi turniejami, pewnie jak każdej imprezie, czy to na Mundialu Brazylii, czy to na Euro 2012, czy to na Euro 2020, czy teraz właśnie na Mundialu w Katarze. Wielki hit, wielki hit drugiej kolejki, który zawsze był wygrywany przez Niemców, czy to 4-0, czy to 4-2, czy to 1-0. Zawsze to byli Niemcy. Czy Portugalia w końcu tą klątwę przerwie? Gorąca atmosfera, 22 stopnie, pełny stadion. Pełny Ryan Stadium. Portugalia, na bramce Patricio. W obronie piątką Guerreiro, czwórką Diaz, trójką Pepe, dwójką Semedo. Linia pomocy, szesnastką Sanchez, jedenastką Fernandez, trzynastką Pereira i w ataku dwudziestką jedynką Diego Jota, dziesiątką Silva i siódemką na szpicy, grając ostatni mundial w karierze, wielki turniej, Cristiano Ronaldo. Proszę Państwa, to jest prawdziwy hit. Dzisiaj ten zawodnik ma się popisać. Oto ten zawodnik. Presja jest ogromna, ale oczekiwania są jeszcze większe niż... Oczekiwania Cristiano są jeszcze większe, myślę, niż oczekiwania kibiców Portugalii. Skład Niemiec na bramce Neuer. W obronie Rodriguez, Hummels, Ginter. Pomocy dwudziestką Gosens, dwudziestką jedynką Linkoden, osiemnastką Goretzka i Neuhaus i w ataku 25 Miller i Havertz siódemką, no i Gnabry w ataku na samym szpicy. To jest ustawienie przez Hansa Flicka, Hansa Dietera Flicka. To zupełnie przecież przeciwieństwo niż właśnie formacja ustawiona przez Fernanda Santosa. Czas zacząć ten wielki hit drugiej kolejki Mistrzostw Świata. Czyli moim zdaniem najlepsza reprezentacja w Europie, chyba nie wiem czy na świecie. Czyli mistrz świata 2014 roku, mistrz Europy 2016 roku, potem zwycięzca Ligi Narodów w 2019 roku.
I niektórzy mistrzowie Europy U21 2021 roku. Ale to są tylko takie statystyki, to są prawdziwy hit. Te zespoły się mierzyli dosłownie półtora roku temu na Euro. Mecz był naprawdę niesamowicie emocjonujący. Padło tam dużo goli, bo padło tych goli aż 6. A mecz zakończył wynikiem 4-2. Bardzo. Tu który padł aż dwie samobóje ze strony Portugalii. Bardzo duże kłopoty mieli Portugalczycy w pierwszej połowie, to wykorzystali Niemcy. To jakaś klątwa Niemców z Portugalią tych meczów. Zawsze muszą przegrywać Portugalczycy. Raz też spalonym Gündogan. W 2012 roku na Euro w Polsce. Mecz na ukraińskich boiskach 1-0. Na polskich boiskach było 1-0. Na polskich. Miller. Gnabry, ładna akcja, ale mógł podać tutaj Goretzka, uwaga, Goretzka, szansa dla Niemiec, Goretzka. Ma 1-0 po bramce właśnie tego gościa. Gomeza, Mario Gomeza, który już nie gra, zakończył karierę. Grał wtedy jeszcze Lukas Podolski, ten, który gra teraz w Górniku Zabrze, czyli wiele się powiedzmy zmieniało w tej kadrze. Z wyjątkiem Millera, który jeszcze gra. I Manuela Neuera. I Hummelsa, Manuel Hummels, właśnie Miller, to byli są zawodnicy, którzy jeszcze do dzisiaj grają w kadrze niemieckiej. A w Portugalii oczywiście Ronaldo, Silva, Pepe, Rui Patricio. Więc też się nic nie zmieniło. Ronaldo, Neuer mógł strzelić drugą bramkę w mundialu, Ronaldo. A potem w 14 roku, no po czerwonej kartce, no pogrom ewidentny. Pepe sfaulował brutalnie swojego przeciwnika. Dyskusje były po tym meczu ogromne jednak, no. Zawrzało tam, ale jednak bardzo wysokie zwycięstwo. Przyszłych mistrzów świata, 4-0, ogromny niedosyt, ogromny pogrom. Portugalia nie wyszła z grupy na mundialu wtedy, a Niemcy to byli pierwszy krok w stronę Pucharu Świata wtedy. Być może to będzie też kolejny historyczny wieczór. Ale jeszcze no, 2020 rok, no i oczywiście Euro i 6 goli, 2-2, samobuje, 2 samobuje. No i teraz Niemcy, Portugalia, zobaczymy jaką ten mecz będzie miał historię. Może w końcu Portugalia wygra. Zobaczymy, no Niemcy teraz walczyli rzut rożny, nie, jednak nie. Rui Patricio od bramki zacznie. Na razie bez goli tutaj na Al Ryan.
Jeszcze no dzisiaj no. Dania zagra z reprezentacją Korei Południowej. Pereira. I oczywiście Polska, Egipt już jutro. Serdecznie na ten mecz zapraszam. Uwaga, Silva. Silva, Silva. Taką ciekawostkę, że właśnie mecz Polska-Hiszpania. Mecz o wszystko Polska-Hiszpania, który się zakończył 1-1. Teraz Portugalia miała sytuację, ale jednak Neuera. Mecz Polska-Hiszpania. Polska-Hiszpania właśnie był zaraz po meczu. Przed tym właśnie był mecz, przed meczem Polska-Hiszpania był mecz właśnie Portugalczyków z Niemcami. 4-2. I to może to było też szczęście. To było też szczęście właśnie. Polska miała szczęście po tym meczu. Meczu wszystko. Może się historia się powtórzy i tym razem może nie zremisujemy, ale wygramy z Egiptem. Na to liczymy. Uwaga, szansa. Każde tutaj w grupie mundialowej te punkty są jednak trochę dużo, dużo cenniejsze niż na Euro, bo tam trzecie miejsce jeszcze wchodzi. Z trzecich miejsc najlepsze zespoły. No i teraz Ronaldo sunie, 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 jest Sanchez, ależ niedokładnie. Neuer to łapie. Te punkty są dużo cenniejsze tutaj, no. Jakby dobrze. Tutaj nawet remis by tutaj nie pomógł, zwycięstwo by pomogło, ale remis nie za bardzo, uwaga. Jeszcze z tego powodu, że gramy tutaj z Kolumbią, to w ogóle już tutaj zwycięstwo. Remis nie wchodzi w grę, to jest zwycięstwo, tylko z Egiptem się liczy. A Kolumbia wiadomo, ciężki przeciwnik w ostatnim meczu. Polaków czeka do przejścia z Kolumbią, ale wiemy jak z nimi, no. Zagraliśmy po 4 laty w Kazaniu, no. Koszmarnie 3, no 0 do 3 do bani. Z Egiptem nie pamiętamy, kiedy graliśmy, bo to było dawno temu, ale wygraliśmy z nimi 2-1. Zremisowaliśmy 1-1, tylko dwa mecze z Egiptem w historii naszej. Sanchez. Nigdy nie graliśmy z Egiptem na wielkim turnieju. Miller. Ale wiemy dobrze, że tam będzie pojedynek Salaha z Lewandowskim. No teraz ładnie. Mogło, ale Niemcy zrobić ładną sytuację. Teraz Portugalczycy. Silva, Pereira, Fernandes, Bruno Fernandes, zawodnik Manchesteru, który ma problemy, no, zdrowotne, w ogóle miał problemy taktyczne. Nie pasował do zespołu po zwolnieniu właśnie tego trenera, no. Ole Gunnar Solskjaera właśnie miał obronę problemy, potem w końcu odnalazł formę, ale to potrzebował na to aż 9 miesięcy, aż do tego początku sezonu 2-2-2-3, który się zaczął niedawno. Uwaga, Semedo, Silva, szansa, Ronaldo tam ma piłkę, Ale to wybronił, ale i tak na spalonym. No pan Anglii teraz zły Ronaldo. Nie wiem, czemu tam był spalony, ale tutaj no linia złamana, pułapka offside'owa, ewidentnie Ronaldo. Łapali pułapkę offside'ową na Ronaldo, Niemcy. Wiem, jaka jest klątwa meczu Polska-Słowenia na Euro w siatkówce. Ja się mam tam klątwę swoją. No zawsze odpadamy ze Słowenią. Tak samo Portugalia ma klątwę z Niemcami, że zawsze musi na niej spotkać, zawsze przegrywają. Na wielkiej imprezie. Uwaga! Semedo. Sanchez. Ale siatkówkę zostawmy w spokoju, bez piłka nożna. Wielkie mecze, Polskę, Egipt, no wiadomo, jutro. Piękna, szalenie ważny mecz, jeśli chodzi o polski sport, polską piłkę nożną. Przerwanie jakiejś historycznej historii, no, żeby zmienić wielkiej historii, koniec! 1-0 do 0, bezbramkowy remis po pierwszej połowie, ciekawy mecz, ale bez bramek i Portugalia może być spokojniejsza. Być może Portugalia w końcu nie przegra z Niemcami, zobaczymy. Ciekawy mecz ogólnie. Wracamy na drugą połowę na Al Rayyan Stadium, King Abdullah City Stadium. Wracamy po przerwie 0-0. Ani reprezentacja Niemiec, ani reprezentacja Portugalii nie umiała strzelić bramki, choć teraz mocno Portugalia weszła w tę drugą połowę. Uwaga, Fernandes. Mam partnera Fernandes, mam tutaj Ronaldo. Czy poda do Ronaldo, uwaga. Pocofnął tą piłkę. Bardzo pod presją są Portugalczycy. Szansa, ale tam Ronaldo, szansa, Ronaldo, Sanchez. Ależ teraz mieli sytuację. Ginter ładnie, gracz Borussii Dortmund, uwaga. Gracz raczej, przepraszam bardzo, Borussii Mönchengladbach, uwaga. Choć grał kiedyś w Borussii Dortmund, grał, ale teraz gra w Borussii Mönchengladbach, uwaga. Inny w stronę Borussii Dortmund, no właśnie. Miller, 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 Miller. Jakby to Podolski oglądał, to by naprawdę tam mógł zaczarować. Podolski teraz pewnie kibicuje. Mats Hummels do odbiory. No by się przydał w kadrze niemieckiej teraz, ale myślę, że jeszcze bardziej by się przydał w polskiej reprezentacji na mecz z Egiptem, bo to jednak wiemy, jak strzelił dwa gole właśnie w tej drugiej kolejce, dwa gole na Euro nam w 2008, wiemy dobrze. A potem strzela dwa gole w Ekstraklasie w Górniku Łęczna, przeciwko Legii Warszawa też.
Reprezentuje polski klub, no. Szacunek, uwaga, Kimmich. I Gosens, i w niego wchodzi Leroy Sané. Leo Merwen, no wiadomo, francuskie korzenie, ale schodzi za niego kluczowy zawodnik Manchesteru też City, uwaga. Napastnik. Uwaga, Silva, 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 ładnie Silva ma tutaj Pereira, Pereira, no ładnie Ronaldo, może uderzyć z daleka na Ronaldo. Czy no, Kante ma na razie ładniejszego gola w turnieju, uwaga, ale Ronaldo też potrafi przymorzyć, Ronaldo, Ronaldo, Ronaldo. Szansa, teraz tutaj. Każdy gra jak najlepiej jak się da na mundialu, to jest właśnie mundial. Każdy, który gra jak najlepiej. Nikt się nie uważa za gorszego, jak nawet ktoś jest słabszy, to po prostu fizycznie. No, każdy walczy jak na maksa, nie wylewania swojej słabości. O, właśnie chodzi o to na mundialu, uwaga. Każdy na mundialu, każdy błąd jest karany, to jest taka prawda. Choć wiem dobrze, to jest taki no... Choć na razie tutaj sporo szczęścia mają Niemcy. Wygrali pierwszy mecz z Koreą i także Portugalia wygrała z Danią 1-0. Spadło mało goli w pierwszej kolejce w tej grupie. Uwaga, spalony. Nie ma spalonego. Portugalia ma szansę. Jednak wyższy obrońca Kimmich wbija tą piłkę. Jest Sanchez. Sanchez, on potrafi ładnie przymierzyć, nie ma rzutu wolnego. Fernandez, Fernandez, Fernandez broni to! Neuer, teraz do kontry Niemcy, no to kłopoty Niemców ogromne teraz w obronie, no nie potrafią jakiegoś ataku zrobić Niemcy, no bo proszę aż się tutaj Havertz o to podanie, bo to jest tylko jedyna szansa, żeby podtrzymać tutaj to piętnowanie bramki Portugalii, no, z Gorecka, Gorecka szansa, Gorecka, no może to zrobić Gorecka, no ach, Gorecka teraz tutaj za bardzo wykombinował, za bardzo indywidualnie podszedł po tą akcję, no dostał piłkę, ale zlamił tą sytuację na maksa. Jota, nie Jota. Nie mogą tak grać Niemcy, jak chcą ten mecz wygrać, uwaga, szansa teraz tak groźnie. Cały czas, Guerreiro, Guerreiro, ładnie Guerreiro, no, do Pereiry, Sanchez, Sanchez do Ronaldo, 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 szansa dla Portugalii. Powiem szczerze, emocje są niesamowite. Uwaga, Kimmich, kto strzeli tego jedynego gola? Może to będą Niemcy. Pamiętam 1-0 w bramce Gomeza.
Na stadionie w Kijowie. Uwaga, szansa dla Portugalii, gol! Jest 1-0 Portugalia! To był podwodna strzela bramkę, Fernandes! Czyżby, czyżby, czyżby ta klątwa zostanie przerwana? Portugalia blisko zapewnienia sobie awansu do 1/8 finału, proszę państwa. Portugalia, Fernandes, on tutaj piękne podanie pod nogami Neuera, no tutaj pięknie. Hans-Dieter Flick ma kłopoty, musi tutaj zmienić roszady. No tutaj kłopoty, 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 no panowie, no. Ogromne kłopoty ma Niemcy. Bruno Fernandes, to jest piękna akcja Portugalii, no w końcu. Coś wspaniałego. Pierwszy strzał na bramkę Portugalii, raz rzut wolny dla Niemiec, no to mi się wydarzyło. Teraz zmiana w Portugalii. 82 minuta. 29 metr, Gündogan, on to umie przyłożyć, Gündogan. Jest Leroy Sané, on potrafi przyłożyć, ależ teraz Niemcy! Ładny strzał mógł zaskoczyć, to niesamowite. Sané mógł, był blisko pięknej bramki. Dosłownie takie szczęście, był bardzo mocny, nieprzyjemny strzał dla Rui Patricio. Sané ładnie tutaj to zrobił. Teraz Niemcy wierzą, to jest jedna z nielicznych sytuacji Niemców, szansa. Może w końcu się uda. Ten strzał, ale nie jest tutaj bardzo... Kłopoty ogromne teraz. Nie potrafią jakoś takiej klarownej sytuacji Niemcy zrobić. Starają się, może tworzą jakieś sytuacje, ale to nie jest nigdy strzał taki klarowny. Teraz faul Rudigera na Bruno Fernandesie, rzut wolny dla i Ronaldo staje przed szansą na piękną bramkę. On potrafi ładnie uderzyć. Cristiano Ronaldo, no z 36 lat, 37 lat już ma na karku, no tutaj grubo już tych lat uminęło, naprawdę to aż smutno brzmi, no ale tu już tyle lat ma Ronaldo. No, i pamiętam jego sukcesy, no. Teraz jedyna szansa, żeby w końcu upokorzyć Niemcy. Choć teraz Niemcy, ojej! Zakotłowało się. Teraz Salia faul i nie wiem, co tutaj się wydarzyło, będzie rzut wolny dla Niemiec. Tutaj bieg indywidualną akcją Gnabry został sfaulowany przez Semedo, no próbują różnych sztuczek Niemcy, żeby mieć tą sytuację na bramkę. To mogą to zrobić, mają rozruch zawodników. 91 minuta meczu, dośrodkowy w pole karne, szansa dla Niemiec! Ach, teraz brakowało centymetr. W końcu Portugalia chyba wygra mecz i awans będzie miała do fazy pucharowej.
Szansa dla Niemiec, może ostatnia sytuacja dla Niemiec, szansa. Ale nie, Portugalia przebija klątwę! W końcu wygrywa na wielkim turnieju z reprezentacją Niemiec. W końcu oni już są w fazie pucharowej, oni grają dalej. Niemcy muszą zagrają mecz najprawdopodobniej awans z Duńczykami, którzy jeszcze dzisiaj grają z Koreą Południową i będą mieć kłopoty na pewno w tym meczu z Danią w ostatniej kolejce, ale Bruno Fernandes z bramką, która daje to zwycięstwo. Niemcy walczyli w końcówce, ale przez cały mecz ogólnie byli tłem dla Portugalii. 77 minuta. Portugalia 1, Niemcy 0. Taki piękny mecz. To tak są to takie 8 strzałów Portugalii, 3 strzały na 2 celne też Niemców. Więc myślę, że bardzo ciekawy mecz do samego końca trzymał w napięciu, ale Portugalia była, myślę, lepsza. Stworzyła więcej sytuacji i zasłużyła na zwycięstwo w tym meczu. Brawo dla Bruno Fernandesa, naprawdę, że Portugalia szczęśliwa teraz. Bo się oni mogli nie awansować na mundial, a jednak awansowali na ten mundial i grają na tym mundialu i już mają dwa zwycięstwa z Danią 1-0 po 1-0 z Niemcami po 1-0, ładnie. Ronaldo i Bruno Fernandes bohaterami tych meczy. Koniec meczu.